Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na filmik, na którym wykonam dużą karteczkę ślubną z papierów od Margaret, tam Paper Design Margaret, tych, które pokazywałam Wam ostatnio. I tutaj też wykorzystam kwiatuszki, które zrobiłam z ręczników włókninowo-celulozowych. Tutorial podlinkuję Wam u góry. Także zapraszam. Karteczka jest duża i wiedziałam, że będę ją dość wysoko podbijała tekturą, dlatego gdy mam taką karteczkę właśnie otwieraną tak jakby z góry na dół, a nie z boku, podklejam sobie również tył tekturą i daję kolorowy papier. Dzięki temu ta karteczka ładnie stoi i się nie przewraca. W przeciwnym wypadku, gdybyśmy zostawili tą tylnią część, znaczy tylnią stronę kartki tylko oklejoną papierem albo wcale, ona by się wyginała i mogłaby się przewracać i wyglądałoby to nieestetycznie. Ponieważ kartka jest duża, no to trzeba ją czymś zapełnić. Ja przygotowałam sobie tutaj dwie tekturki, bo jeszcze nie wiedziałam, którą użyję. Listki, jakieś wstążeczki, koronkę, sznurek i troszeczkę kwiatków. Tu u góry właśnie widzicie te różowe przygotowane z ręczników. Zaczęłam od przyklejenia koronki. Ja wiem, że zazwyczaj tych koronek spod spodu nie widać, ale dzięki temu, że one tam są, po prostu ta kompozycja jest pełniejsza. Lepiej to wygląda, lepiej się układa. Także zawsze polecam, mimo wszystko, że tego nie widać, ale to jednak daje efekt. Zdecydowałam się na delikatną tekturkę od Twojej tekturki i wykorzystam tutaj napis imiona młodych i datę ślubu już bez żadnej dodatkowej tekturki w dniu ślubu, bo karteczka miała być zresztą spersonalizowana. Wszystko przeważnie przyklejam na klej na gorąco, ale tutaj tą koroneczkę i samą tekturkę przyklejałam na klej magiczny. Bardzo trzeba uważać, aby gdzieś ten klej właśnie nam nie podciekł, nie wyciekł spod tekturki i spod koronki, żeby nie było brzydkich śladów.
No dobrze, zostawiam Was już teraz z karteczką i wrócę pewnie gdzieś tam pod koniec.
Karteczka jest już gotowa i zapakowana w pudełko od rzeczy z papieru. Starałam się, aby ta kompozycja była dość taka bogata, ale też żeby nie było przesady. Dałam bardzo dużo listków, jak zresztą w każdej mojej pracy. Listki są z wykrojników od Lady E Design, a także wycięte z arkusza od Scrap and Me. Miałam oczywiście problem, żeby zdecydować się, w którym wariancie kolorystycznym, no ale na szczęście pomógł mi mój organ doradczy. Dałam też takie listeczki z koronki. Także całość prezentuje się tak, jak zawsze u mnie w pudełku jest wkładka, żeby można było włożyć pieniążki, a także życzenia i jeden czysty arkusz, gdyby ktoś chciał życzenia napisać sam. Także na dziś to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Justyna.